Siema, macie tu filmik z Teparek na Arivi, wbiłem topkę, co pięćdziesiąt łapek będę losował V I P a. Zapraszam do oglądania.
Wypierdalają właśnie.
Też mam właśnie
Ja jestem na platformę.
Dobra,
Yy,
Ale fajnego... Ej, patrz, ale oni mają fajnego y, y, Kuba pod...
Rekt jakiś.
Pod
Jamson.
Już mi bania podała.
Weź się rozłam, zaraz za mnie zadzwonisz.
Dawaj bliżej.
Wczoraj byłem drzewo przywiozłem już.
Ło.
No właśnie ja też drzewo będę.
Lagi.
No są też lagi.
To jest, czemu takie jakieś dziwne te są? Wszystko dziwne takie.
Jak tam chory ktoś tam...
trzydzieści osiem za tego typa dostałem, biję go, dobra.
Ej, hola mam na ich ten,
Wiecie, że od teraz pół staka bloków węgla to szesnaście śnieżek?
No tak, no to za O P było.
Aha, no ja sobie safe zdążyłem nafarmić.
A ja też safe co zrobiłem,
Zabiłem go!
Mulciaku, niech tropi węgiel, chuj.
Boże,
Dobra. Dobrze mi przypomniałeś, drop.
A masz cztery jedynkę chociaż dać?
Leży w skrzynce.
Gdzie?
Czekaj, zaraz ci dam.
Gdzie ty masz?
Uważaj, bo tu mogą być trapy.
Poliza!
Tam.
Ziemia na tyle cię ominęło dzisiaj.
Czekaj, mam opcję.
Ja
Co?
Nie wiem, co się pod polami działo.
Tak.
To ja.
Na jeden są.
Dobra, Weronika, możesz już mi nadać?
Co mówisz?
Możesz mi już nadać to uprawnienie?
Kurwa, no nie, no cię bij.
Powodem moich LEDów jest tekstur pack.
Poliza.
A z Wanderem.
Mam jedną strzałę już tylko, kurwa, nie da rady.
Dobra, idę się bić, więc posłuchajcie jak sapie.
Zabiłem!
Da mi ktoś złota, kurwa z pięć?
No chodź, masz.
Czekaj. Sekunda. Gdzie jesteś?
A nie, nie mam jeszcze.
Polizał.
Kur...
Nie wiem, dziwna ta klepa jest.
Tak
Spierdalam jakiś gościu, kurwa.
Jak tak razem się trzymają, to nie da się zabić.
No
Czekaj, Future.
Zabiłem.
Mu padła i padły mi to i buty. Jest kurwa, jestem lepszy. I mam łuk z dziwki, ale bez infinity. A jest kurwa...
Nie ma infinity.
Jestem kurwa zajebisty.
Nie ma infinity.
Jesteś gruby.
Polizał.